Przypadkowe fakty. Jedynym sposobem na łaskotanie samego siebie jest przesuwanie językiem po dachu ust. Spróbuj. Krowy mogą się zaprzyjaźnić i wpaść w depresję, jeśli zostaną rozdzielone. Wpisz ja jestem i pozwól klawiaturze dokończyć zdanie. Jeśli lubisz zapach benzyny, istnieje większe prawdopodobieństwo, że spróbujesz narkotyków. Przeciętna osoba spędza rok na szukaniu zagubionych przedmiotów. Ludzie, którzy nie śpią do późna, są zazwyczaj mądrzejsi od tych, którzy kładą się spać wcześnie. Dorośli, którzy mogą pić mleko, mają mutację DNA. Wiemy więcej o kosmosie niż o oceanie. We wszechświecie jest więcej gwiazd niż ziarenek piasku na wszystkich plażach na Ziemi. Mount Everest wciąż rośnie o 1/4 cala każdego roku. Jeśli skomentujesz mniam, odblokujesz sekretne emoji. Najstarszym instrumentem muzycznym jest flet liczący ponad 40 tysięcy lat. Możesz teraz sprawdzić, czy jesteś śledzony na TikTok. Kliknij udostępnij, a następnie więcej. Jeśli pojawi się nieznana aplikacja, natychmiast ją usuń. Udowodniono, że obserwowanie mnie czyni cię mądrzejszym każdego dnia.